Za nami święta i Nowy Rok. Boże Narodzenie spędziliśmy w gospodarstwie Ściborówka w miejscowości Kędzierzynka, trzydzieści kilometrów od Krakowa. To były prawdziwe wiejskie święta z choinką pełną własnoręcznie wykonanych bombek i ozdób, z kolędowaniem i pysznym jedzeniem. Dziś zobaczymy, jak ma się zima w górach. Agata Swornowska, dzień dobry. Dzisiaj jedziemy do Wisły, perły Beskidów, miasteczka rodzinnego Adama Małysza. Ale to nie on będzie bohaterem dzisiejszego odcinka, ale gospodarstwo agroturystyczne u Gazdy. Otrzymałam od właścicieli list z zaproszeniem, a na takie zawsze odpowiadam. Przed nami długa i jak widać <laughs> bardzo trudna droga, ale agroturystka żadnej misji się nie boi. Dojazd do gospodarstw agroturystycznych bywa trudny. Tym razem wyzwaniem okazał się strumyk, ale poradziłam sobie. Wisła to górskie miasteczko położone trzysta osiemdziesiąt kilometrów od Warszawy. Jest dobrze znane miłośnikom białego szaleństwa i skoków narciarskich. Tym razem postanowiłam dojechać do celu bez nawigacji G P S, używając starej, dobrej mapy. Bez problemu odnalazłam drogę. W Wiśle drogi są oznakowane. Ja szukałam ulicy Reymonta. Okazało się, że moje docelowe gospodarstwo znajduje się na wzgórzu. Trzeba było mocniej przycisnąć gaz i w górę. W sezonie zimowym gospodarze dbają o to, by droga była regularnie odśnieżana. Tym razem pogoda była dla nas łaskawa. Do celu pokierowały nas szyldy.
Marcin! Marcin! Pani Agata przyjechała!
Super! W końcu dojechali. Idziemy na dwór.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Aneta Nogowczyk, miło mi.
Agata Swornowska, miło mi, witam.
Tam Marcin Nogowczyk. Jak tam z podjazdem pod górkę?
No, ekstremalny sport. Trzeba docisnąć gazu i wszystko w porządku.
To super, bo my też mamy taką niespodziankę.
O, ekstremalną?
Zapraszamy. Tak.
Coś takiego. <laughs>
Zapraszamy.
Ekstremalna niespodzianka na wsi? Chwila, moment i wszystko stało się jasne. Kład. Tego się nie spodziewałam. Jest i córeczka pewnie.
Tak.
Cześć.
Tak, tak.
Agatka. Nikolka, witam. Już przygotowana do jazdy na kładzie. Ale skąd w ogóle takie cacko w waszym gospodarstwie?
Pomysł to był nasz, yy, przy czym przyczynił się do tego też yy, dziadek.
Jeśli ktoś potrzebuje więcej adrenaliny, gospodarze organizują wycieczki na kładach w góry z przewodnikiem.
Super frajda, bo wiadomo, że tego tak na co dzień nikt w domu też nie ma. I no jest tu też teren ukształtowany do tego, że są takie możliwości bardzo fajne i przy okazji super widoki można pozwiedzać po no, piękne okolice.
W tym miejscu jest duży kład dla dorosłych, ale też mały dla dzieci. Taki mogłabym jeździć. <laughs> Brrr. I na pewno by się nic nie stało.
Wbrew temu jest też niebezpieczny bardzo, bo on też jedzie tam ileś. Dzieci nasze jak jeżdżą, to, to jest ta linka zabezpieczająca, że jak, że jak już nabiera prędkości, to wtedy mąż to pociąga i staje w momencie.
Trzeba uważać, ale pod czujnym okiem przewodnika nic złego nie powinno się stać. Dobrze, czas na przejażdżkę kładem. Wow! <laughs> To coraz bardziej popularna atrakcja oferowana w agroturystykach. Cena kładu waha się w zależności od parametrów i wielkości od trzech nawet do dziesięciu tysięcy. Jeśli mamy odpowiedni teren, prawo jazdy i zamiłowanie do sportów ekstremalnych, warto zainwestować w taką zabawkę. Uszczęśliwimy tym wielu turystów, którzy potrafią godzinami jeździć po okolicy. Uuu. Dzień dobry, witamy krówki, witamy świnki. To tutaj turyści przychodzą, żeby zobaczyć, jak się doi krowę.
Tak, krówka akurat jest tam yy, dalej. Yy, tutaj mamy krówkę od yy, sąsiada.
A tutaj nie? A co to jest w takim razie? <laughs> A, krówka sąsiada.
To jest tak na czas zimowy tylko.
Ale też krówka, żeby nie było. No właśnie, nasłuchałam się już historii na temat marnej wiedzy mieszczuchów o zwierzętach gospodarskich. Ja wiem, jak wygląda krowa.
Jałóweczka taka, a jakby jest byk, to tak do roku czasu na ubój idzie i to na nasze, w domu zabijamy u nas.
Ubój i świnka też.
Świnka tak samo też.
Czyli macie swoje własne mięso.
Tak, swoje własne, ekologiczne, bez żadnych proszków, naturalne wszystko.
O, byczki, tu już widać, że mężczyzna. Też śliczny, ale boi się chyba. Czy...
To też krówka. Krówka, tak.
<laughs> Ach, to jałówka. A największym powodzeniem wśród dzieci cieszą się młode zwierzęta. Akurat tutaj już wszystkie zdążyły podrosnąć. Wizyta w oborze może przynieść wiele radości nie tylko gościom, ale i zwierzętom.
Słyszę.
Dostałam buziaka od krowy! W oborze tuż obok jest stóg siana. Mogłabym nawet i tutaj spać. Tylko proszę uważać, bo nie powinno się spać na świeżo skoszonym sianie, bo wydziela zbyt dużo dwutlenku węgla i to jest niebezpieczne dla zdrowia. Nasze babcie mówiły, że można się nawet nie obudzić. No ale na takim już ususzonym, kilkudniowym, jak najbardziej tak, niezła atrakcja agroturystyczna. Tylko gdyby nie było tak zimno. Mm. Słyszycie? Takie radio. <laughs> Zwierzęta gospodarskie to nie jedyne zwierzaki w tym miejscu. Są też gęsi. Podejdźcie bliżej, uciekają. A są takie śliczne. Jak się okazało, bardzo dzikie. <laughs> Ja nie licz na to, że będę frunąć za gąskami. <laughs> Na szczęście pies okazał się bardziej towarzyski niż gęsi. Max należy do rasy berneńskich psów pasterskich. To popularna góralska rasa. Niezwykle przyjazna ludziom i chętna do zabawy. Gospodarze bardzo dbają o swojego pupila. Jak już jesteśmy przy temacie zwierząt, to spotkała mnie jeszcze jedna niezwykła niespodzianka. Czy Państwo to widzą? Odwiedziły nas dzikie zwierzęta, małe sarenki. No, cieszę się bardzo, bo to wielka niespodzianka dla takiego mieszczucha jak ja. Taki widok, wow, rarytas.
Agroturystyka u Gazdy położona jest na wzgórzu, skąd dokładnie widać dom Adama Małysza. Wisła to piękne miasto z malowniczym krajobrazem, ale prawda jest taka, że to miasteczko zasłynęło głównie dzięki Adamowi Małyszowi.
Tak, dokładnie. Niech pani zobaczy. Tutaj akurat bardzo ładnie widok na dom Małysza.
Który to dokładnie, bo ja nie wiem, nie widzę.
Tu na wprost taki ten szary dach, tam tak kilka samochodów stoi.
Aha, z tą zieloną, no co to jest, trawą?
To jest taki, taka sztuczna, taka, taka mata. Bardzo dużo y, dzieci i turystów podchodzi właśnie tutaj na łąkę, żeby zobaczyć dom Małysza.
Mhm, mhm. Ale widzę, jest jego samochód, może jest w domu, kto wie.
Mm, może jest.
Mhm, może odwiedzimy dzisiaj Adama, <laughs> na kawę wpadniemy. W domu na pierwszym piętrze jest kominek. Gospodarz wykazał się pomysłowością i zbudował mini windę. Świetny pomysł i niezła atrakcja. Pierwsi goście do tego domu przybywali już w latach sześćdziesiątych. Wówczas gospodarzami byli dziadkowie. Dziś pan Jan w góralskim stroju opowiada swoją historię przyjezdnym. Turyści mogą się tutaj spotkać z prawdziwym górolem, tak powinnam powiedzieć, w gwarze górolem.
Górole.
<laughs> Panie Janie, skąd pomysł na agroturystykę w tym miejscu?
Pomysł już był dawniej, tylko że trochę się odciągało, bo nie za bardzo chciała się żona na to zgodzić, bo już była schorowana i bała się, że jej to będzie przeszkadzać. No, tak się stało, jak się stało, że żona zmarła i ja zadecydowałem, że to nie może puste stać.
Gospodarze zaciągnęli kredyt i dobudowali jedno piętro, które przeznaczyli dla gości. Odważna decyzja, ale nie od dziś wiadomo, że wielkie sukcesy odnoszą tylko ludzie, którzy podejmują ryzyko.
Po prostu wszelkie zmiany i postępy na dobre będę zawsze wspierał.
I tak góralska tradycja znalazła swoje miejsce we współczesności.
To koniec pierwszej części. Znamy już atrakcje i historię tego miejsca. W przyszłym tygodniu agroturystyka u Gazdy zaprezentuje nam się w kategoriach kuchnia, pokoje i marketing. Proszę koniecznie być ze mną za tydzień w niedzielę o piętnastej czterdzieści pięć. Czekam na Państwa.